Cześć wam wszystkim, ludziska, to znowu BUVER. Witam was w kolejnym odcinku ze Stalkera. Jak już tu jesteście, to nie zapomnijcie, jeżeli wam się spodoba w tym filmik, zostawcie łapkę w górę, zostawić łapki albo subskrypcji, co tam wolicie. No, w każdym razie tak, mamy na zadanie wyeliminować skład wroga, ale kolejne zadanie jest dostać się i odzyskać przedmioty zabrane przez bandytów. Jeszcze raz sobie myślę, pójdziemy do tego składu. Byliśmy niby tam ostatnio. Czekaj, sprawdźmy, czy mamy w ogóle wyposażenie. No, wyposażenie mamy takie w miarę legitne. W sumie nie potrzeba nam dwóch strzelb. Są dwie takie same w sumie. Tą snajperkę już noszę, kurczę, odkąd wyszedłem z bagna, tak? Na bagna. To chyba bagna, bo już nie pamiętam, co dokładnie jest miejscowość, a bardziej lokacja. W każdym razie ludziska, sprawa jest tego typu, że live'y bywają czasami, więc zapraszam czasami na Twitcha. Macie link na kanale moim. A to tylko taka ciekawostka. Dobra. Zapomniałem, że znowu nie możemy biegać. Mam pistolet. Ten pistolet jest lepszy, ale mieliśmy jeszcze jeden pistolet. Ten pistolet jest jeszcze lepszy. To wyrzucamy. To wyrzucamy. Już prawie ważymy tyle, ile potrzeba. No i wyrzuć trochę amunicji, dobra. A właśnie, mamy jeszcze... Ale nie mamy, dobra. Dobra, wracamy z powrotem do tańczących renegatów, bandytów. Zapomniałem, że mamy taką fajną spluwę. Kurde, to ile tu mam siedzieć, że tak powiem, w tej bazie, żeby w końcu odbić ich? U mnie wafelki leżą pod telefonem i trzymuję kamerę. Piotr proponuje, żeby wyrzucić te pistolety. A, pewnie masz rację. Pewnie to zrobię wcześniej czy później. Dobra, ktoś do mnie zaczął strzelać w tym momencie, tylko nie wiem kto. Dobra, już wiem. Musiał mnie zauważyć ostatnio. Dobra, tam jest. Tamtego nie tak specjalnie nie widzę. Uwaga, granat. Standardowo na początku. O, nawet trafiłem. A, zapomniałem przeładować broń.
O ty dziadu. Oj, nie trafiłem go, przeładowuję. Wow. Kurde, jest ich tu trochę. O fuck, granata rzucił. Ale on nie trafił tym razem. Dobra, zdedał. Nie mamy za dużo amunicji do tej broni. Tam jest na górze, trzeba mieć go na uwadze. Dobra, zginął. Ten zginął też. Jeszcze 10. Powoli i dojdziemy do ładu, składu. Dobra, dawaj granata jeszcze raz. No widzę, że krwawie. Nie zabiłem niestety nikogo. Tamten łazi skurczybyk tam. Dobra, zapisuję i lecę do przodu, bo... O dobra. Czeki, breki, padaj, kurne szmato. Dobra, tam jest. O, ty dziadu. Nie no, nie lubię tak jak jest. Tamten mi w sumie nie powinien nic zrobić z takiej odległości, taką strzelbą. Tutaj jest jeszcze jeden gdzieś łazi. O, są. O, schował się, kurde, za tym. Tak, BUVER wszystko widzi. Dostaję propozycję, żeby ubrać egzoszkielet. Bo nie wiem, gdzie go znajdę. To nie jest szkielet, tylko <laughs> egzoszkielet. Jest pancerz. A ja pancerz mam taki dziadowski. Jak widzisz tą niebieską kreskę u mnie na po prawej, w prawym dolnym rogu, tam jest czerwona i niebieska, to czerwona to jest życie, a niebieska to jest pancerz. Dobra, lecimy dalej do gości. Może nas nie zabiją przypadkiem. I jeszcze raz muszę przeszukać to miejsce tutaj, bo... Kurde, gościu tak jest skitrany.
Goście są porąbani w ogóle.
Cię.
Strzelają do mnie nie wiadomo skąd. Granaty rzucają też nie wiadomo skąd. Ja już nawet nie... Szkoda mi się leczyć, kurde,
Nie chowajcie jeszcze spluw, chłopaki.
bo tak dużo ich jest tam na tych rogach, że masakra. Tak, muszę składać kasę, żeby się wybrać po ten kombinezon w końcu.
Przyszedł, zobaczył, dostał wpierdol.
O ty ciulu. Przyjdę jeszcze raz. Specjalnie, nie dam kurde wam za wygraną. Nie ma szans.
To się
Granatę! Jest, dostał w czambo ten na górze. Świetnie, o to chodzi. Przydało mi się wyjść tam na górę, to miałbym lepsze pole do popisu. Stąd kurczę tak nie bardzo. Jeszcze mi się broń zacina, to jest słabo. Tam jest, widzę jednego. No, dziadu. 7 jeszcze. No mnie zmasakrował. Dobra, spróbuję granatem go wykurzyć.
Закопаем вас, сучье!
Chyba mu to nic nie dało. Znaczy mi. Są kurde mega inteligentni. Jak nie patrzę, to wyłażą ciotę. Dobra, zrobimy w ten sposób. Nie mam kurde niestety apteczek, znaczy bandaży. Trzeba się... Co to mi się stanęło się? Czemu się broń schowała? Dobra, dawaj gościu bandaża. Nie mam zamiaru się tutaj wykrwawić. O, to też mi oddaj, granaty mi oddaj. To też chleb. Chleb mi da życie, więc będzie dobrze. <clears throat> Jeszcze czterech gdzieś tu się plącze. Tylko najgorsze jest to, że nie wiem, czy ja tutaj muszę czekać, żeby kurde przyszli moli. Wow, łoty, skubańcu. Znowu mi się broń schowała, czyli co, nie mam amunicji? Nie no, mam amunicję.
No, muszę gości przepatrywać, to dostanę informację o schowkach. Dobra, tych sprawdziłem. Nie, do muzyki nie będę szedł już. Dobra, widzę go. Dobra, zdedał. Jeszcze dwóch muszę znaleźć. Dobra, gdzie te pokraki są? Ten nie w ogóle udaje, że nie widzi. Ten jest nieśmiertelny w ogóle. Dostał 3 razy w łeb i nic mu się nie dzieje. Gościu, dawaj to, co masz i nara. Jeszcze jeden. Jest tu jakiś cwaniak? Dobra. Złażę na dół. Myślę, że gość sam się pokaże w odpowiednim czasie. I idźmy do tego miejsca, co jest dalej na dole, bo... Dobra, tylko jak się stąd złaziło, bo już zapomniałem. O Jezu, że jakiś ty jest. O nie tak. Nara.
Ten dzień przejdzie do dziejów zony jako dzień zwycięstwa stalkerów nad bandytami.
Jak będziesz w okolicy, wpadnij do naszej bazy po nagrodę.
Koniec łapówek i opłat za przejście. Stalkerzy, macie moje uznanie.
Jeżeli chodzi o mnie, to ja tą grę przechodziłem chyba raz tylko. To znaczy w tym miejscu, gdzie teraz jestem, jestem chyba drugi raz. Tylko że jak grałem pierwszy raz, to na pewno nie przeszedłem w tak dogłębny sposób tej gry. No i nie przeszedłem tej gry do końca, trzeba to zaznaczyć, że doszedłem chyba do... Tam, gdzie jest tego laboratorium, tego doktorka. Dobra, no gra mi nakazuje iść, kurczę, tam. A ja tam nie chcę iść, ja chcę stąd iść i zrobić jeszcze to, co miałem zrobić. Niestety w tym odcinku była trochę ta powtórka z rozrywki. Ostatniej. No ale tak mi gra nakazała, więcej razy tu nie przyjdę. A podejrzewam, że będę musiał. Ale mam nadzieję, że nie, bo i tak mi ta gra już tutaj nic nie daje, więc podejrzewam, że to jest bez sensu. Dobra, tak jak mówisz, no to tak, wywalam te pistolety. To też mogę, chociaż to może mi się przydać czasem. A to mi się też raczej nie przyda. Piotr, będę miał ci za złe, jeżeli faktycznie w końcu przyjdzie mi strzelać z tych pistoletów. Dobra, tu się pokazano schowek, to też jest warto zaznaczyć.
W ogóle zobaczcie, ile pendrive'y kosztują. W sumie ja niby mam je oddać do mechanika, ale mogę je sprzedać, więc się nad tym zastanowię, bo wolę mieć lepszy kombinezon niż nie mieć go wcale i ulepszać ten słaby, nie? Dobra, jeszcze bym sobie coś wywalił. Ta broń w sumie ona waży 2,5 kilo. No dobra, ale może powoli sobie dojdziemy. Według mnie najlepszą częścią chyba jest tak jak w ogóle dla większości ludzi chyba. Zew Prypeci mimo wszystko. Cień Czarnobyla lubiłem, ale jednak jak sobie pomyślę o Zewie Prypeci, mam w głowie taki niesmak. Widzisz, czyli pani Otter nie do końca się ze sobą zgadamy, ale prawie że nie. I o to chodzi. Dobra, idę teraz rozpieprzyć tych draniów, które mi zabrały rzeczy niby. Podobno tutaj gdzieś są, więc pasowałoby mi się później wybrać jeszcze z powrotem do Doliny Mroku i faktycznie kupić sobie ten pancerz. Ja kasy... A, kasę mi zabrali cioty, czyli kasy nie mam. To jest mały problem, ale... Czyste Niebo jest to taki cień Czarnobyla trochę, inna fabuła delikatnie, ale nie wnosi ta gra nic nowego.
А чё я еще слышал?
Gdzie te dwie picze?
Тут, значит, двое сталкеров через лес. Старый молодому говорит. Типа, давай пойдем.
Wszyscy tacy swani byli, ale kurde dostali dwa strzały i po nich. Gościu, teraz oddaj mi hajs. Bo tak naprawdę guzik mi z tych twoich, kurde, karabinów. Jak mi kasy nie oddałeś. No dobra, weź se wszystko, ale to guzik z tego, że ja to wezmę wszystko. Coś jeszcze tu mam? O, tu jest schowek. Ale kasy dalej nie ma, więc to nic z tego. Dobra, ja z powrotem tak. Nic mi to nie dało. Idę do przewodnika, ale przewodnik... A pomogę mu przynajmniej, widzę, że się napieprzają. Bandyci. Wrócę się, i tak nic nie robię. W takim razie do kordonu. Tak jestem na wysypisku, to nie wiem daleko. I pójdę sobie tam do naszych chłopaków w bazie. Dobra, nic nie mówiłem. W tym miejscu zostałem zgładzony. Więc ja się ludziska z wami żegnam i w następnym odcinku idziemy do kordonu, więc peace out.